Nie wiem, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego w sumie jak gotujemy pierogi, to one w pewnym momencie wypływają na powierzchnię. Żeby cokolwiek unosiło się w wodzie, musi zajść warunek konieczny, taki, że gęstość danego ciała musi być mniejsza niż gęstość wody. I jak można się domyśleć, w trakcie gotowania pierogów muszą zachodzić procesy, które spowodują, że te pierogi będą mieć większą objętość, przez co będą mieć mniejszą gęstość. I po pierwsze, w trakcie jak pierogi są gotowane, one się ogrzewają, więc ich objętość się zwiększa. A po drugie, pod właśnie ciastem w środku jest woda. Woda jest w farszu, woda jest w cieście i kiedy gotujemy, podgrzewamy pierogi, to ta woda może zacząć parować. No, para wodna ma o wiele mniejszą gęstość niż woda w stanie ciekłym. I te dwa procesy powodują, że objętość pieroga się zwiększa, więc zmniejsza się jego gęstość, no bo masa się nie zmienia. A dodatkowo jeszcze należy wspomnieć, że w sytuacji, kiedy gotujemy pierogi, to woda w pewnym momencie dochodzi do punktu wrzenia, czyli paruje w całej objętości, przez co pojawiają się bąbelki, które od dna unoszą się i jeszcze przy okazji właśnie podnoszą pierogi.